Już siódmym odcinku Efektowne sztuczki karciane. Dzisiaj pokażę Wam sztuczkę, którą znalazłem na YouTubie, ale bez wyjaśnienia. Postarałem się wyjaśnić jakąś tę sztuczkę i chyba mi się udało. Zobaczcie. A, i jeszcze jedno. Dzisiaj będę innymi kartami dysponował. Więc zobaczcie. Wziąłem sobie jedną kartę, siódemkę karo, kładę tutaj i wsadzam tu do środka. O. Robię na tej karcie krzyżyk i jak pociągnę swoją kartę, wyciągnę, to ten krzyżyk zejdzie na tą kartę. Nie wierzycie? To zobaczcie. To jest ta karta z krzyżykiem. Zapraszam Was do wyjaśnienia tego triku. Na początku bierzemy sobie dwie karty, czyli wykonujemy double lifta. W tym przypadku to jest dziesiątka pik, ale pod tym jest trójka serca. Pokazuję, że to jest dziesiątka pik i kładziemy tutaj. I wtedy tą drugą dziesiątkę pik właśnie odkładamy. O. A trójkę wkładamy tutaj. O. Tego nikt nie może widzieć, że to trójka. I wtedy podpisujemy tą kartę, czyli tą dziesiątkę pik. O. I wtedy, jak już raz podpisana, nie możemy powiedzieć, że znaczy możemy, ale na przykład raz, dwa, trzy. Wtedy yy, widz będzie już wiedział, kiedy to będzie robić i bardziej się skupi. Więc właśnie o to chodzi, żeby nie mówić. O, w ten sposób. A właśnie pokażę, jak to zrobić. Po prostu robię coś takiego. Tutaj wciskam i biorę tą kartę. Zrobiłem coś takiego. Tyle, że to trzeba zrobić bardzo szybko, bo to trwa jakiś ułamek sekundy, a to trzeba zrobić bardzo szy- szybko, więc mi się czasami to nie udaje, ale czasami się udaje. A jak się udaje, to na pewno tego nie widać. Więc jak zwykle zachęcam Was do komentowania, subowania i lajkowania mojego kanału. Do zobaczenia w następnych odcinkach.